Nacinanie gwintów jest operacją, która popularnie występuje przy budowie oraz naprawach maszyn. Gwinty zewnętrzne często wykonujemy narzynką. Ręczne nacinanie gwintów jest bardzo pracochłonne i pomimo smarowania wymaga dużego wysiłku fizycznego. Droga ruchu jałowego przy wycofywaniu narzędzia ma to bezpośredni wpływ na czas operacji wykonywanej tą metodą. Do ręcznego nacinania gwintów o większej średnicy używamy oprawek z wydłużonym ramieniem. Sztywne zamocowanie obrabianego materiału jest konieczne ze względu na siły występujące przy skrawaniu. Mechanizm zapadkowy ułatwia operowanie długim ramieniem oprawki. Taka metoda nacinania gwintu pozwala zmniejszyć wysiłek fizyczny pracownika. Nie wpływa ona jednak na skrócenie czasu wykonywania operacji gwintowania. Stosowanie głowic jest znacznym usprawnieniem pracy przy wykonywaniu gwintów. Ręczne głowice jednoramienne stosujemy najczęściej w przypadkach trudnego dostępu do części, na której chcemy naciąć gwint. Cechą charakterystyczną głowic jest możliwość szybkiego wycofywania narzędzia po wykonanej pracy. Głowice gwinciarskie są wyposażone w komplety wymiennych nożyków. Można nimi wykonywać gwinty o różnym skoku i kształcie. Narzędzia należy mocować w odpowiedniej kolejności. Ułatwia to numeracja nożyków i gniazd. Nożyki mogą wykonywać ruch prostopadły do osi obrabianego przedmiotu. Z tego powodu głowica nosi nazwę promieniowej. W czasie pracy zaciski blokują promieniowy ruch noży. Promieniowy ruch nożyków jest sterowany zewnętrznym pierścieniem głowicy. Każdy z nożyków posiada na części chwytowej charakterystyczny wypust, który wchodzi w spiralny kanałek pierścienia. Spełnia on rolę krzywki popychającej nóż w czasie obracania pierścieniem. Rysy wykonane na pierścieniu i nieruchomej obudowie umożliwiają ustawienie nożyków we właściwym położeniu. Gwinty o większej średnicy można wykonywać dwoma przejściami, ustawiając nożyki za każdym razem na innej głębokości. Tylna część głowicy jest wyposażona w ruchome prowadnice, które ułatwiają mocowanie narzędzia na pręcie lub rurze. Do ręcznego nacinania gwintów stosuje się także głowice dwuramienne. Zasady ich budowy i pracy są podobne do poznanego typu głowicy.
Głowicę może poruszać dwóch ludzi. Stosuje się ją więc do wykonywania gwintów o większej średnicy. Brak mechanizmu zapadkowego zmusza do wykonywania gwintownicą pełnych obrotów. Podobne problemy jak przy obróbce ręcznej występują także w czasie mechanicznego nacinania gwintów. Praca narzynką na obrabiarce zwalnia robotnika z obowiązku ręcznego obracania narzędziem. Pracę tę wykonuje maszyna. Wycofywanie narzędzia po wykonanej pracy jest jednak bardzo powolne, podobnie jak to miało miejsce przy napędzie ręcznym. Do mechanicznej obróbki gwintów zastosowano głowice, których zasada działania jest podobna do głowic ręcznych. Najbardziej popularną głowicą promieniową jest głowica Pittlera. Stosuje się ją do mechanicznej obróbki gwintów produkcji średnio- i wielkoseryjnej. Przed rozpoczęciem obróbki noże ustawiamy w położeniu pracy. Cechą charakterystyczną każdej głowicy promieniowej jest ruch noży w kierunku prostopadłym do osi obrabianego przedmiotu. Podstawową częścią głowicy Pittlera jest kadłub połączony z walcową częścią chwytową. Pierścień zewnętrzny. Pierścień ten może wykonywać względem kadłuba niewielki ruch poosiowy oraz ruch obrotowy. Pierścień zewnętrzny jest umieszczony na tulei, która znajduje się wewnątrz głowicy. Tuleja ta razem z pierścieniem zewnętrznym przesuwa się osiowo względem kadłuba.
Tuleja nie może natomiast wykonywać ruchu obrotowego, zabezpieczają przed tym wpust. Ruch obrotowy względem kadłuba i tulei wykonuje sam pierścień. Wewnątrz pierścienia są umieszczone sprężyny powrotne. Na tulei jest osadzona tarcza krzywkowa. Spiralne wypusty tej tarczy wchodzą w wycięcia wykonane w chwytowej części nożyków. Nożyki znajdują się w prowadnicach wykonanych w kołnierzu tulei. Dolną częścią opierają się o tarczę krzywkową. Kolejność położenia nożyków jest ściśle określona. Obracając pierścieniem połączonym z tarczą powodujemy promieniowe przesuwanie się nożyków. Zatrzask znajdujący się w gnieździe kadłuba głowicy sprzęga pierścień zewnętrzny z kadłubem. Obrót pierścienia zewnętrznego powoduje napinanie sprężyn powrotnych przy jednoczesnym ustawieniu nożyków w położenie pracy. Zwalniając zatrzask umożliwiamy powrót pierścienia do poprzedniego położenia i szybkie rozsunięcie nożyków. Konstrukcja głowicy umożliwia regulację głębokości skrawania przy nacinaniu gwintów. Stosowanie głowicy Pittlera przyspiesza operację nacinania gwintów przez znaczne ograniczenie ruchu jałowego przy wycofywaniu narzędzia. Rozsuwanie nożyków w czasie pracy następuje samoczynnie, pracownik nie musi zwalniać zatrzasku ręką. Długość nacinanego gwintu regulujemy zderzakiem ograniczającym drogę suwaka obrabiarki. Po zatrzymaniu przez zderzak i maka wraz z narzędziem nożyki głowicy pozostają nadal w materiale. Obrót pręta powoduje wysuwanie się pierścienia zewnętrznego i tulei z gniazda kadłuba. Ruch ten jest przyczyną zwolnienia zatrzasku, uruchomienia sprężyn powrotnych i w konsekwencji szybkiego rozsunięcia nożyków. Wyposażenie głowicy Pittlera stanowią komplety nożyków. Skomplikowany proces ostrzenia noży utrudnia stosowanie tych głowic w małych zakładach pracy. W pierwszej fazie ostrzenia nożyki szlifuje się indywidualnie. Następnie zaś w zespole. Jakość ostrzenia jest każdorazowo dokładnie sprawdzana.
Inną odmianę głowic do nacinania gwintów stanowią głowice styczne. Charakteryzują się one możliwością stycznego przesuwania noży względem powierzchni obrabianego przedmiotu. Podobnie jak w poprzednim przypadku, głowica jest wyposażona w komplet czterech noży. Głowice te zapewniają bardzo wydajną obróbkę. Ostrzenie noży polega na indywidualnym szlifowaniu powierzchni natarcia. Inne głowice stosuje się przy seryjnym wykonywaniu gwintów w otworach o większej średnicy. W czasie obróbki ruch wykonuje zarówno materiał, jak i narzędzie. Głowica ta posiada tylko jedno wymienne ostrze. Przy wprowadzaniu głowicy w głąb otworu narzędzie nie obraca się. Obróbka gwintu ma miejsce dopiero w czasie ruchu powrotnego.